Ja tam lubię się głośno zastanawiać i pamiętam, że Budda zachęcał ludzi niepełnoletnich do tego, żeby brali w tym udział i mówił, że mogą gdzieś tam kupować losy tak czy inaczej za zgodą rodziców, czy coś, coś takiego. Druga z rzeczy, których potencjalnie mogliby się to źródło pochodzenia samochodów, które są do rozdawania. Może akurat finansowała je osoba, która jest poszukiwana listem gończym, między innymi za przekręty, bo wątpię, że sam Budda ze swojej kieszeni płacał te samochody, więc może jedno z tych aspektów jest istotne, może chodzi tutaj stricte o to, co z V A T-em robili. Ciężko powiedzieć, no bo faktycznie samo przeprowadzenie loterii jest zgodne z prawem, bo dostajesz, dostajesz pozwolenie od, od urzędów, nie? Bo ja ogólnie jedno trzeba powiedzieć sobie głośno, w ludziach jest dosyć spory pokład takiej nienawiści i no widziałem też takie komentarze, gdzie życzyli, żeby braciom i braci Malczyńskich na przykład za loterię zamknęli czy inne osoby, tylko że ci ludzie nie łamią prawa, no czy wam się to podoba, czy nie, to nie łamią prawa. Poza tym wydaje mi się, że Budda pod tym kątem też najbardziej w ludzi skalą, na jaką, na jaką leciał, no i to swoją bezczelnością, która temu wszystkiemu towarzyszyła, ale przede wszystkim chyba skala ludzi. Jeżeli ktoś dostawał zysk z loterii rzędu, nie wiem, pół miliona złotych, jeszcze miał do podziału na trzy, trzy głowy, to nikogo to nie w... Ale jak ktoś dostawał osiemdziesiąt milionów złotych do podziału chuj wie na ile osób, ale nadal to jest osiemdziesiąt baniek, no to ludzie już się w... nie? Zobaczymy, jak to się skończy. Ostatnio jakaś pani rzecznik się wypowiadała, że mają problem o te e-booki i dodawane losy, że to nie spełnia wytycznych tych loterii promocyjnych. Nie wiem, ale myślę, że to jest bardzo zagmatwany temat, wielowarstwowy i wszystkie rzeczy będą wychodziły dopiero na przestrzeni następnych miesięcy. Myślę, że to nie jest jakaś zero-jedynkowa sprawa. Myślę, że tam będzie dużo, dużo rzeczy wertowanych i branych pod uwagę. Z drugiej zaś strony było to nadzorowane, więc ciężko powiedzieć. Poza tym, gdyby był problem z samymi e-bookami, to czy przypadkiem e-booków nie sprzedawał też Fame? Czy Fame nie miałby też nalotu na firmę? No mi to trochę nie, nie bardzo pasuje, nie? Myślę, że tam jest wiele takich tematów, które nie są medialnie poruszane i są po prostu wertowane i sprawdzane, a nam po prostu rzucają ochłapy, bo wolą gdzieś tam sobie w ciszy poanalizować, co jest pięć. Ja tylko jednej rzeczy nie bardzo rozumiem, bo jeżeli Budda miał coś grubego na sumieniu, to dlaczego mówił otwarcie, że znika z internetu i wylatuje z Polski? Po co? Czyli jeżeli nie miał czegoś na sumieniu, to nie lepiej było o tym nie wspominać i po prostu po cichu spierdzić? Były plotki, tylko wiecie, to dużo się, dużo się głupio na temat różnych ludzi, bardzo dużo, które nigdy się nie potwierdzały, ale autentycznie były plotki mówiące o tym, że służby zaglądają do dupy Buddzie. Były takie plotki, tylko z drugiej strony, wiesz, człowiek tego pochodził na zasadzie, no poszła informacja, że dziesiątki milionów zarobił, to k***a ludzie chodzą i sobie, wiecie, dodają różne, różne niestworzone historie i piszą teorie spiskowe. Ale faktycznie takie plotki się pojawiały. Pojawiły się dopiero jak zorganizował tę ostatnią loterię, w sensie nie tą, tylko tą siedem aut ona się nazywała. To wtedy pojawiły się jakieś plotki, jak buchła informacja kuluarowo, że tam osiemdziesiąt baniek podobno poszło, to wtedy pojawiły się właśnie plotki, że Budda jest pod obserwacją. A jak się okazuje, od pierwszej loterii, kurwa, na niego patrzyli. Ciekawe.
Konfiskują pięćdziesiąt samochodów, setki milionów złotych, a okazałoby się, że jednak Budda jest niewinny.
Nie no, prawdą jest to, że polskie, po, po, Polska nie mogłaby sobie na takie ośmieszenie pozwolić, dlatego że tak medialnej sprawy to chyba dawno kurwa nie mieli. Zatrzymali chyba teraz największego youtubera, grube zarzuty. No gdyby się okazało, że przestrzelili, to staliby się pośmiewiskiem. Na pewno łatwo kurwa, w tej sytuacji nie będzie. Łatwo nie będzie.
Zrobiłem trening i mam się bardzo dobrze.
On jest akurat śmieszny. Założył koszulę w logotyp Adidasa, przynajmniej wygląda jak koszula, do tego kurtkę NASA i mówi, że zjadł dzisiaj śniadanie. <laughs> Mocny typ.
Rozdawał biednym. Przecież ile on rozdał ludziom, jest super człowiekiem. I oczywiście, że Kamil angażował się w akcje charytatywne i robił zajebiste rzeczy. Jednak pomoc charytatywna nie sprawia, że ktoś jest nietykalny przez prawo.
To raz, potem ja, ja zawsze powtarzam to samo, jakby szacun za pomoc charytatywną, nieważne z jakiego powodu byś się w nią angażował, ale absolutnie nie jestem w stanie zrozumieć tych ludzi, którzy nie rozumieją tego, nie dostrzegają tego, bo to było naprawdę widoczne gołym okiem, że ta pomoc charytatywna była inwestycją we własne, we własne biznesy. Mimo tego i tak szacun, że taka pomoc się pojawia, bo to jest fajny model biznesowy, kiedy pomagając komuś zarabiasz dużo jeszcze więcej, super, super, ale dlaczego ci ludzie nie potrafią tego zrozumieć? Nie, nie potrafią tego dostrzec. Dobry przykład, Escobar budował szkoły, no mało tego, Escobar jeździł na biedne dzielnice i pieniądze ludziom rozdawał. I czy to ma oznaczać, że Escobar nie powinien zostać nigdy w życiu brany pod uwagę jako, jako przestępca? Powinny służby dać mu spokój, a Stany Zjednoczone były złe, bo robiły wszystko, żeby po, po pomoc go ująć. Ja też nie chcę przyrównywać Buddy do Escobara, nie? No ale żebyśmy mieli gdzieś tam zrozumienie w tym temacie, że pomoc charytatywna nie równa się krystaliczny człowiek. I pewne ruchy są czynione po to, żeby też sobie trochę no, kupić te uznanie społeczne, zwłaszcza z, z tych, w gronie tych osób, które tej pomocy potrzebują.
Państwo operuje naszymi pieniędzmi z podatków. Jak mówimy, że brakuje ponad sto milionów złotych, no to trochę tak jakby brakowało naszych pieniędzy.
Tak, dlatego ja mam takie podejście. Jeżeli ktoś, to to powiedziałem o dwóch biegunach i powtórzę to raz jeszcze. Jeżeli ktoś nie płaci podatku, mówię tutaj o jakimś podatku, nie wiem, dochodowym na przykład, to ja mam to w dupie. Ale jeżeli ktoś wyprowadza pieniądze ze skarbu państwa, to okrada już ciebie. Ktoś powie, no ale jak nie płacisz podatku, to też okradasz państwo, bo nie dorzucasz do, do tej puli. Ja nie, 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 nie zachęcam do niepłacenia podatków, przede wszystkim dlatego, że głupio sobie problemy robić. Zresztą sam miałem jedną kontrolę, która wykazała pewne nieścisłości, co prawda niecelowe, tylko pewne jakby niedopatrz- niedopatrzenie nawet z tego tytułu kar nie dostałem finansowych, tylko ponowienie, że tak powiem, prośby o zapłatę, ale no, jak ktoś nie płaci podatku, pracuje na czarno na przykład, to ja mam to w Mam to totalnie w ale jeżeli ktoś wyciąga pieniądze ze skarbu państwa, to nie mam to w chuj, bo okrada też mnie, ciebie i wszystkich ludzi wokół. Ile wisiałem? Kilka tysięcy, a Budda miliony. No ale ja też nie, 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 nie wyciągałem V A T-u. Po prostu zapomniałem dochodowy z niektórych rzeczy zapłacić, no. Więc jak ja mówię, jeżeli mój sąsiad będzie pracował na, na, na czarno, ja nic do niego nie mam. Też uważam, że podatki są trochę nadmuchane do granic możliwości w niektórych kwestiach. Też wiem, że ludzie mają różną płacę. Mam to w dupie, jakby patrzę na to pobłażliwie, szczerze, patrzę na to pobłażliwie. Jeżeli ze skarbu państwa, załóżmy hipotetycznie, ze skarbu państwa hipotetycznie zajeb parę milionów złotych, czy paręnaście, czy parędziesiąt milionów złotych, ale dwa miliony rozdałeś ubogim ludziom, to żaden z ciebie bohater, żaden z ciebie Robin Hood. Z racji takiej, że teraz są gorące tematy, przede wszystkim temat Buddy, to myślę, że potencjalny film Boxdela nie poszedłby jakimś większym wiralem, bo raczej inna tematyka jest w cenie, że tak powiem. To widziałem jakąś wypowiedź Wardęgi, wydaje mi się, że była aktualna, bo chyba siedział w tej swojej niebieskiej koszulce i mówił coś na ten temat, że Boxdel szykuje kolejny materiał. Boxdel też na swoim pierwszym filmie zapowiedział, że materiałów będzie bodajże pięć. Co prawda wszystko się to opóźnia i nie wiadomo, czy do tej publikacji finalnie dojdzie. Zresztą jeżeli coś wiemy o Boxdelu, to to, że on lubi coś powiedzieć i potem słowa w ogóle nie dotrzymać. Także gdyby skończyło się na jednym materiale, specjalnie bym się nie zdziwił. Zwłaszcza że ten pierwszy materiał, który wypuścił Boxdel, był hucznie zapowiadany, a finalnie został zjedzony w opinii publicznej. Ludzie raczej nie byli specjalnie ukontentowani tym, co im kurwa ten kucharz nagotował. No ale zgadując, ja myślę, że do Boxdel nie pozostanie dłużny i filmem jakimś zaatakuje, no bo co mu teraz zostało? Co ma siedzieć bez udziału w fejmie, przejadać pieniądze, które dotychczas zarobił, czy nagle ma się z wielkiego domu przeprowadzić do kawalerki, żeby pieniądze, które już zaoszczędził, nie wydać w przeciągu dwóch albo trzech lat. Sobie spójrzmy prawdzie w oczy. Wysokie zarobki równa się wysoki konsumpcjonizm. No, jeżeli nawet samą chatę Boxdel wynajmuje za notabene, zakładam, dwadzieścia tysięcy złotych, no to fundusze szybko się rozchodzą.